Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was na przegląd trendów makijażowych na sezon jesienno-zimowy. Wiemy, co będzie modne już na lato y, przyszłego roku, więc najwyższy czas omówić trendy jesienno-zimowe, szczególnie że za oknem już taka typowa polska jesień. I zanim ktoś z Was mi powie, że ja nie podążam za trendami, mam swój styl, to bezczelnie, ale powiem Ci, że mylisz się, <laughs> bowiem trendy, które pojawiają się na wybiegach, są w zasadzie takim takim napędzaczem praktycznie całej naszej ludzkiej kultury yy, i tego, co pojawia się w sklepach, na rynku i tendencji w wielu, wielu różnych dziedzinach. I podam Ci kilka takich przykładów, bo gdybyś faktycznie nie podążał, nie podążała za tymi trendami, to Twój makijaż pewnie wyglądałby tak jak w latach dwutysięcznych, dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, siedemdziesiątych czy jeszcze wcześniej, zależy ile masz lat, a prawdopodobnie tak nie jest. Na pewno pamiętacie, że w dwa tysiące szesnastym roku uwielbialiśmy podkłady kryjące, mocno kryjące, raczej matowe, które dobrze się utrzymują i to był dla nas taki priorytet, żeby ten makijaż był trwały, a obecnie zobaczcie, jak wiele nawilżających podkładów, kremów B B jest wypuszczanych, wszystko, co daje taką zdrową świetlistość na skórze, a jest to zasługa trendowi Glass Skin, który jest już od wielu lat na rynku, ale rynek powoli musiał się do tego trendu zaadaptować i powoli się zmieniał właśnie z, z tych mocno kryjących, ciężkich, zastygających, matowych podkładów przechodzimy w lżejsze formuły, bardziej pielęgnacyjne, nawilżające i interpretujemy ten trend właśnie w ten sposób. Kolejny przykład to Bushy Brows, który też wywołał potworne kontrowersje i jak to można, Breżniew i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczcie, co się stało z naszymi brwiami i z tendencją rynkową. Na początku te brwi były idealnie wyrysowane pomadą, wyraziste, teraz są już znacznie lżejsze, znacznie delikatniejsze. Pojawiają się na rynku mocno zastygające żele do brwi, takie, które naprawdę dobrze utrzymują te włoski. Pojawiają się mydełka do brwi, yy, modna jest laminacja rzęs i brwi w gabinetach kosmetycznych, a to wszystko jest zasługą właśnie tego, że przez kilka lat dopasowywaliśmy się, adaptowaliśmy do nowej tendencji właśnie w malowaniu brwi. I takich przykładów, słuchajcie, jest mnóstwo, to są tylko pojedyncze z nich, więc uwierzcie mi, że te trendy no, mają pewną wartość w naszej kulturze, po prostu. Nie przedłużając, przechodzimy już do trendów jesienno-zimowych. Zaczniemy sobie od skóry i pierwszy trend to glass skin, ale w takiej wersji użytkowej, czyli zdrowa, rozświetlona skóra, nawet nie rozświetlona, wiecie, rozświetlaczem, to po prostu taka wypielęgnowana, nawilżona, błyszcząca. I opowiadałam Wam w poprzednich trendach, że jest taka tendencja w modzie, że idziemy już w kierunku może nie takiego płaskiego matu, ale jednak takiej satyny, subtelności na twarzy, a tu znów boom, mamy glass skin. O co chodzi? Najprawdopodobniej zasługą, że ten trend dalej się utrzymuje, jest ym, no, makijaż Pat McGrath na pokazie Maison Margiela, gdzie z Jeanem Paul Gaultier stworzyli takie laleczki dosłownie z modelek. No i mieliśmy tam taką błyszczącą, błyszczącą twarz.
I ona ponownie nakręciła nas w kierunku tej takiej błyszczącej skóry, więc Glass Skin ma się wciąż bardzo dobrze. Nie jest to totalnie mokra skóra, jak, jak skóra delfina, ale zdecydowanie wciąż utrzymujemy te nawilżenie, taką zdrową pielęgnację, żeby ta skóra miała taką fajną równowagę w sobie. Także Glass Skin póki co nadal nigdzie się nie rusza. W opozycji do Glass Skin mamy również Velvet Skin, czyli takie pozostałości po tych początkach zmian, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Chodzi o to, że na początku przez kilka lat już mieliśmy tą Glass Skin i ona zaczynała już nam powoli troszeczkę matowić się, prawda? Że robiła się troszeczkę bardziej satynowa i myśleliśmy, że będziemy właśnie iść w kierunku matu, a, na, a tu nagle bum, z powrotem jest Glass Skin, ale mamy takie dwa tory. Tutaj idzie sobie Glass Skin, a tutaj sobie idzie Velvet Skin i ona też jest bardzo modna, czyli właśnie taka bardzo zdrowa, ale naturalna skóra, z takim bardzo naturalnym wykończeniem, ani nie matowym, nie płaskim, ani nie bardzo świetlistym, nawilżonym. Ona zazwyczaj charakteryzuje się tym, że w ogóle cała skóra wygląda bardzo minimalistycznie, jest często elementem takiego make-up no make-up, bardzo delikatnych makijaży, które zawsze są modne, nigdy nie wychodzą z mody i właśnie chodzi o to, żeby ta skóra, przez to, że ma wykończenie takie welwetowe, takie satynowe, e, wyglądała jak najbardziej naturalnie, minimalistycznie, jakby nie miała na sobie makijażu. Trend, który pojawiał się na wybiegach już od kilku sezonów, ale został też bardzo dobrze zaadaptowany przez, przez nas, przez ludzi e, i przez gwiazdy, i przez TikToka. E, jest to róż, duża ilość różu. Gdzie go nałożymy? Nieważne. Ważne, żeby on był, żeby on był widoczny, żeby był on w całkiem takiej sporej ilości, po prostu żeby było widać, że masz nałożony róż. Yy, czyli taki makijaż trochę w stylu Sabriny Carpenter teraz. Yy, wiem, że TikTok też bardzo polubił ten trend i wiele osób stosuje ten trend, yy, ale on też się wziął w zasadzie z wybiegów, więc yy, wybieg nakręcił ludzi, a ludzie nakręcili wybieg, bo wciąż ten trend jest modny i on się cały czas kręci, więc jeżeli zastanawiacie się nad zakupem może jakiegoś innego, żywszego koloru różu, to wciąż jest to dobry moment, bo moda na róż nigdzie się nie rusza. Pamiętacie modę na latte make-up? Był to taki wymysł trochę TikTokowy, ale ten trend w zasadzie nigdzie się nie rusza, bo na wybiegach widzieliśmy mm, takie właśnie użytkowe makijaże latte, ale ja bym je nazwała trochę inaczej. Może latte będzie takie bardziej, wiecie, dla skojarzenia, ale ja bym powiedziała, że to jest brązowy total look. I chodzi w nim o to, że cały nasz makijaż jest brązowy. I super będzie, jeżeli na naszej twarzy będzie podobny odcień bronzera, jakieś lekkie brązowe cienie i usta, wszystkie w podobnym kolorze, ale też różne odcienie brązu, czyli na przykład tutaj taki brąz, tutaj taki brąz, a tutaj inny brąz, też będzie super. Czyli total looki to nie tylko jeden ten sam kolor, odcień brązu, ale też różne odcienie brązu na całej naszej twarzy. Czyli nie żałujemy sobie bronzera, ale też nakładamy podobne kolory na oczy i na usta i takie makijaże też wyglądają świetnie i są bardzo, bardzo na czasie. Mówiłam Wam na początku o tych bushy brows, czyli takich mocno wyczesanych do góry brwi. No to moda się troszeczkę już nimi znudziła i widzieliśmy na pokazach propozycje brwi bardzo cienkich. Ma to pewnie związek i z pokazem Maison Margiela i, i tymi, wiecie, laleczkowatymi makijażami, ale też z taką modą idącą w kierunku lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, Y dwa K, um, gdzie te brwi cienkie raczej były bardziej popularne niż naturalne nasze brwi, więc um, no, na pokazach przede wszystkim widać było brwi bardzo cienkie, czyli te modelkowe, naturalne były zablokowane, pokryte warstwą makijażu i zamiast nich pojawiały się takie, wiecie, cieniutkie kreseczki, więc na pewno nie musimy się obawiać, że moda pójdzie w tym kierunku, że będziemy musieli sobie te brwi, nie wiem, usuwać, z, z golić czy, czy cokolwiek, ale raczej będziemy dążyli do takich cieńszych brwi, do naturalności, no i też do eksperymentowania właśnie z naszym wizerunkiem, żeby sobie raz zrobić grubsze, raz zrobić cieńsze, bo no właśnie o to chodzi w modzie, żeby to była zabawa. Nie ma sezonu, aby na wybiegach nie pojawiały się czerwone usta i w tym sezonie również są bardzo, bardzo na czasie, zarówno takie klasyczne czerwone, jak i bardziej żurawinowe w odcieniach wina, wszystkie chwyty dozwolone, ale najmodniejszy sposób noszenia takich czerwonych ust to, jak ja to mówię, noszenie je z nagim okiem, czyli niepomalowanym okiem i niepomalowanymi również rzęsami. Wygląda to bardzo nowocześnie, bardzo szlachetnie, na pewno nie jest to trend dla każdego, bo my lubimy sobie te oko podkreślić, ale no ma w sobie coś, bo przez to, że nie malujemy tego oka, to cała uwaga skupia się na ustach. To podobnie jak z trendem na bleach brows, czyli rozjaśnione brwi, przez to, że tutaj tracimy ten akcent, na przykład oko przepięknie się wydobywa. Tutaj podobny zabieg, czyli nie malujemy oka, żeby usta były po prostu na pierwszym planie. Jeżeli mówimy o ustach, to warto również wspomnieć o ombre, które wciąż ma się świetnie i jest to zasługa właśnie tych trendów na lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne i tej takiej brązowej konturówki. Nie musi być ona taka bardzo, bardzo mocno zaznacz-, za-, zaznaczona, może być ona delikatnie roztarta, wiecie, połączona z jakimś, jakąś pomadką, błyszczykiem, ale fajnie, żeby ten kontur był trochę bardziej wyraźny i przede wszystkim brązowy. To jest bardzo, bardzo modny element makijażu, więc um, jeżeli boicie się czerwonych ust, to może właśnie warto spróbować sobie ombre lips w brązach. Zanim przejdziemy do trendów makijażu oka, to tak uogólniając, grunge. Grunge jest bardzo na czasie i dotyczy to zarówno makijażu oka, ale też ogólnej takiej tendencji w makijażu, żeby on był taki troszkę może chłodniejszy, troszkę bardziej niedbały, może taki bardziej nonszalancki, więc yy, generalnie i smoky eyes się w to zawiera, i ogólnie makijaż grunge'owy, ale też takie elementy gotyckie. Gotyk też był bardzo na czasie, Ale właśnie nie w takiej wersji czysto gotyckiej, tylko właśnie taka inspiracja trochę gotykiem, żeby właśnie to oko było takie trochę takie ciężkie, takie no, troszkę mroczne, a może niekoniecznie oko, może właśnie jakieś takie czarne usta, Ym, więc właśnie taką tendencję do takiego brudnego, niedbałego, cięższego makijażu jak najbardziej na czasie. I przechodząc do trendów w makijażu oka, na pewno rzuca nam się w oczy szarość. My widzieliśmy tą tendencję w kierunku chłodniejszych makijaży od jakiegoś czasu już yy, i ona wciąż ma się bardzo dobrze. Cały czas używamy sobie szarych cieni, robimy szare kreski, srebrzyste, chłodne, niebieskie. Te kolory wciąż mają się dobrze, więc yy, możemy robić sobie zarówno latte make-up, taki wiecie, brązowy, neutralny, cieplejszy, ale też super chłodne makijaże mają się fantastycznie i to też jest takie, wiecie, połączenie z tym gotyckim czy grunge'owym makijażem. Cudo, cudo. Ogólnie w trendzie był taki akcent koloru, taka plama koloru gdzieś w wewnętrznym kąciku, czy jakieś maźnięcie jakimś pomarańczem, czy, czy, czy bielą, czy jakimś innym kolorem, ale właśnie najmocniej wybijały nam się te chłodniejsze odcienie i w szczególności niebieskości, więc tutaj spokojnie również te niebieskości, ta nasza kleczkowska, tak, <laughs> przysłowiowa, cały czas ma się dobrze, więc warto sobie um, spróbować tego niebieskiego. Jak nie na całe oko w wersji grunge'owej smoky eyes, to może jakiś delikatny akcent, plamka w kąciku, kreseczka, rzęsy, jak najbardziej tak. A odnośnie kresek, ona nigdy nie wychodzi z mody, zawsze jest na czasie, ale czasami zmienia się jej charakter, jej wielkość, jej kształt i tak dalej. I w tym sezonie stawiamy przede wszystkim na czarne kreski, ale również na te z kolorem, ale fajnie, żeby one były charakterystyczne, żeby one były grube, żeby one były mocne, długie, wyciągnięte, może połączone z dolną powieką, żeby one też nawiązywały nam trochę do tego trendu grunge'owego, żeby to nie była taka kreska w stylu glamour czy w stylu clean girl makeup, ale właśnie taka bardziej charakterna, bardziej zadziorna. Bawimy się trochę tą kreską, niech ona będzie graficzna, niech ona będzie za gruba, niech ona będzie nawet trochę niedbała, albo właśnie gdzieś tam niech się pojawi coś na dolnej powiece również, żeby, żeby to było takie mm, dominujące w naszym makijażu. Myślę, że warto również wspomnieć o kolorze bordowym, chociaż nie zdominował on nam tak bardzo wybiegów, ale trendy to również to, co my chcemy nosić i czasami to właśnie my, ludzie, nakręcamy to, co się pojawia na wybiegach. I Bordo jest takim kolorem, który no, jest taki teraz bardzo na czasie, mam wrażenie, i zarówno na ustach, bo tutaj w trendach on jak, jak najbardziej na ustach się pojawiał, ale przede wszystkim ym, ciągnie nas do tych bordowych smoky eyes, do bordowych kresek, do bordowych rzęs. Możemy to potraktować jako element tego grunge'owego czy gotyckiego makijażu, ale też możemy potraktować jako akcent koloru. To nie musi być żywy kolor, różowy, niebieski, wiecie, pastelowy, ale to może być właśnie bordo. I na koniec trend, który możecie podziwiać od kilku czy kilkunastu minut, czyli mm, mocne rzęsy. I tutaj przede wszystkim na wybiegach królowały sztuczne rzęsy, takie bardzo grube, wyraziste, albo takie no wręcz takie wachlarzowate, które nie wyglądają zbyt ładnie, estetycznie trochę kiczowato i trochę chyba w tym trendzie o to chodzi, żeby to było takie, takie przesadne, żeby było widać, że mamy po prostu przyklejone takie kiczowate rzęsy. I oczywiście no nie musimy chodzić tak do biura, możemy sobie na przykład zinterpretować na swój sposób ten trend i przykładowo wytuszować sobie porządnie rzęsy czterema warstwami maskary i trochę je posklejać w, w efekcie, uzyskując taką laleczkowatą twarz, laleczkowate oko. Ja tak zaczęłam dzisiaj swój makijaż, a skończyłam doklejając takie pojedyncze kępki, a w zasadzie nawet nie kępki, to takie ścinki po rzęsach, czyli wiecie, jak czasami chcemy przyciąć sobie trochę rzęsy, żeby były na naszą długość, to zostają nam takie, wiecie, końcóweczki, jakieś takie pojedyncze kępki. I ja dzisiaj tak niedbale sobie przykleiłam tu dłuższą, tu krótszą, tu dłuższą, tu krótszą, żeby był taki efekt właśnie laleczkowato, niedbały, trochę messy, trochę cute. Coś takiego sobie dzisiaj wymyśliłam. Także możemy używać tego trendu oczywiście śmiało na co dzień, jeżeli nam się to podoba, ale też możemy wykorzystać, wiecie, w nadchodzące jakieś święta, czy jakieś sylwestry, czy inne imprezy, wydarzenia. Także nie boimy się tych rzęs i bawimy się, bawmy się kiczem również. Wiem, że wiele z tych trendów wydaje nam się absolutnie nie do użycia, ale wierzcie mi, że większość z tych trendów adaptujemy, tylko nawet nie mając tym świadomości, bo na przykład rynek kosmetyczny się zmienia i trochę właśnie stosuje takie delikatne zabiegi, że nam się ten asortyment zmienia właśnie w kierunku tych trendów, więc większość z tych trendów yy, stosujemy tak naprawdę w naszym codziennym życiu, nawet niekoniecznie mając tego świadomość. Oczywiście trendy są też nie tylko dla zwykłych użytkowników, takich jak ja czy ty, ale również dla właśnie branży kosmetycznej, czy dla branży modowej, czy dla ludzi pracujących w gazetach, w telewizji, wszędzie, więc ym, to nie są zawsze tylko i wyłącznie elementy, które nam mają służyć, tak? Bo jak oglądamy sobie, idziemy do teatru i widzimy jakąś tam, wiecie, artystycznie umalowaną kobietę, to sobie nie myślimy, o, ja bym tak nie wyszła z domu, bo to jest makijaż teatralny, prawda? Jak oglądamy sobie Strażników Galaktyki i widzimy Gamorę, która jest cała zielona, to nie myślimy sobie, no ja bym się cała ubrudziła, w życiu tak nie wyjdę z domu. No bo wiemy, że to jest makijaż, charakteryzacja, makijaż do filmu, a to, o czym mówię dzisiaj, jest makijażem modowym, więc on nie jest tylko dla nas do używania, okej? <laughs> Rozumiemy różnicę, że nie wszystko, co się pojawia w kwestii makijażu, to jest makijaż użytkowy, bo on ma różne swoje funkcje na świecie. Także, moi drodzy, tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie mi znać, który z tych trendów najbardziej Was intryguje, który Wam się podoba i będziecie chcieli sobie poeksperymentować w tym temacie, a może już używacie namiętnie jakichś kolorów czy elementów, a który z tych trendów jest totalnie, totalnie nie dla Was. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie i ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Jeśli lubicie trendy, zostawcie mi, Zostawcie mi kciukaska do góry i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!